Cześć, witam Was bardzo serdecznie w filmie, który będzie z moimi prezentami, z prezentami, które znalazłam pod choinką. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Jak nie, to najwyżej więcej takich nie będzie. Pokażę Wam, co znalazłam pod choinką. Nie ma tego właśnie dużo. Jest kilka nowości, także chętnie się z Wami podzielę tym, co mi sprawiło wielką radość. Także najpierw zacznę może od ubrań. I na pierwszy rzut idzie taka piżamka. To jest piżamka z Oysho. Taka góra od piżamy, nawet taka bluzo-bluzka bym powiedziała, dlatego że ona jest strasznie gruba. Tutaj ma z przodu takiego misia, ja nie wiem, czy Wy to widzicie. To jest taki materiał właśnie misiowaty, coś jak takie strasznie miłe koce, albo jak jakieś takie maskotki strasznie, strasznie miękkie i miłe. Bardzo fajny materiał. Tutaj jeszcze ma ten miś takie uszy. Dla mnie jest taki nieuroczy, bardzo mi się podoba. Myślę, że jest bardzo ciepła. Jeszcze w niej nie spałam, dlatego że no jest jeszcze za ciepło, mam wrażenie, i myślę, że za gorąco by mi w niej było. Drugą rzeczą jest taki szalik, szalik z Zary. On jest bardzo długi. Bardzo długi i bardzo gruby. Ja właśnie chciałam taki szalik na zimę, dlatego że mam taki komin z H&M-u i ja już go noszę kilka lat i on już jest taki trochę cienki, jakoś tak, on był, nie wiem, wełniany czy taki, coś takiego, ale on już tak się trochę wytarł, nie jest aż taki gruby i chciałam właśnie taki gruby, gruby, nie sweter, tylko szalik, który mogłabym się po prostu opatulić i który będzie bardzo ciepły, także myślę, że ten taki będzie. Bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się podoba kolor i tak jak mówię, jest bardzo gruby, miły, także myślę, że będzie się miło go nosiło. Jeszcze też w nim nie chodziłam, bo jest jeszcze za ciepło, ale na takie mrozy, nie wiem, minus 20 myślę, że będzie ok. I ostatnią rzeczą to też będzie z Zary rzecz, to jest sweter. Nie wiem, jak wam go pokazać. To jest taki sweter. On jest taki bardzo lejący, nie ma żadnego zapięcia, jest taki, tak naprawdę po prostu wisi. Tutaj ma taki jakby kołnierz, można go trochę bardziej wywinąć. Tu ma takie rękawy i one właśnie tak opadają, padają z ramion tak luźno, także w zależności od tego, jak bardzo takie długie są, mniej więcej takie 3/4 do łokcia powiedzmy. No i tak jak mówię, taki luźny sweter, bardzo fajny, bardzo mi się podoba, bo ja nie mam tak, ja mam bardzo grube swetry na zimę, a nie mam czegoś takiego właśnie, co byłoby takie już cieplejsze, dawałoby trochę ciepła, ale nie było tak strasznie grube, także ten mi się bardzo podoba, bardzo fajny, on jest taki za pupę, także można go trochę podciągnąć wyżej, albo właśnie on tak sobie wisi, także bardzo fajny, bardzo ładny. I teraz może przejdziemy do kosmetyków. Dostałam dwa zestawy z Benefitu. Pierwszy zestaw to jest taki zestaw w puszce pielęgnacyjny i bardzo dobrze, bo akurat moje kremy mi już się kończą. Także będę miała tutaj taki zestaw. No nie mogę tego wyjąć, także tak będzie wisiało. To jest taki zestaw. I może tak. Jest pełnowymiarowy krem Triple Performing. To jest taki krem na dzień, lekki krem na dzień. Jest baza, próbka bazy The Porefessional. Ja jeszcze nigdy nie miałam, także chętnie wypróbuję. Zobaczycie, jest taka dobra, jak wszyscy mówią. Tutaj jest jeszcze krem Total Moisture Facial Cream.
To jest to chyba. To nie jest pełnowymiarowe opakowanie, taka miniaturka, ale taka całkiem spora. I tu jest jeszcze krem pod oczy, ale ja nie wiem czy właśnie, czy on jest pełnowymiarowy, czy on taki duży się wydaje, także wydaje mi się, że też pełnowymiarowe opakowanie, ale nie wiem. Tak naprawdę, bo tu jest 14,2 grama, także nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Kiedyś testowałam te kremy, miałam próbki, nie wysypało mnie od nich, także mam nadzieję, że fajnie się sprawdzą. Bardzo w ogóle fajny pomysł na prezent, bo ta puszka bardzo ładnie wygląda. Co prawda nie wiem jeszcze, co w nią włożę, ale bardzo fajnie wygląda i mówię, to fajny pomysł na prezent, bo taki zestaw to zawsze fajnie. I drugi zestaw to już są kosmetyki. To jest The Bronze of Champions. W formie takiej jakby książki. I tutaj mamy miniaturki produktów z Benefitu właśnie. I tak, jest próbka, znaczy taka miniaturka rozświetlacza WhatsApp, jest miniaturka cienia w kremie w kolorze Bikini Tini. Taka całkiem spora, mam wrażenie, na długo wystarczy. Cień prasowany w takim brązowo-szarym kolorze, miniaturka błyszczyka Hoola, oczywiście Hoola bronzer, nigdy też nie miałam, także wypróbuję, jak się sprawdza. No i ten tusz Day Real, który już miałam i nie sprawdził się, może zmienię zdanie, zobaczymy. Nie wiem, czy też ta próbka nie jest trochę większa niż to, co miałam. No ale nic, zobaczymy, czy zmienię zdanie, czy nie. I tak, bardzo fajny zestaw, powiem Wam, że fajnie chyba dostać taki zestaw, bo mamy kilka rzeczy, które możemy wypróbować, a nie tylko jedną za bardzo podobną cenę, tak myślę. Także bardzo fajny zestaw, bardzo mi się podoba. I tak, dalej pokażę Wam książki. Ja tak naprawdę, ja bardzo lubię dostawać książki na święta, dlatego że ostatnio coraz rzadziej je kupuję i tak właśnie święta to jest taki czas, kiedy ja tak mam <laughs> wrażenie, że święta bez książki to święta stracone i bardzo lubię dostawać książki. Także w tym roku zdecydowałam się w zasadzie, bo tak chciałam, książkę o Coco Chanel, Sypiając z wrogiem. Generalnie dla mnie, ja bardzo w ogóle lubię czytać biografie, bardzo mnie interesują, a Coco Chanel to nie jest moja nielubiona projektantka, ani jakoś, nie wiem, ulubiona postać, ale bardzo lubię o niej czytać, bardzo mnie tak inspiruje i intryguje, także jest bardzo dla mnie ciekawa i bardzo lubię o niej czytać, także mam nadzieję, że ta książka też będzie fajna. I coś mnie w tym roku naszło, słuchajcie, nie wiem, co się stało, ale chciałam książkę kucharską. Tak jak ja generalnie nie za bardzo lubię gotować, ja lubię, jeżeli już coś robię, to lubię, żeby to było dobre i szybko można to zrobić. I dlatego wybrałam sobie książkę Jamie'ego Olivera 30 minut w kuchni. I wybrałam ją ze względu tak naprawdę na zdjęcia. Dlatego, że jak ja zobaczyłam zdjęcia w tej książce, one są takie bardzo ładne i te dania, które on tutaj pokazuje, bardzo smakowicie wyglądają i kiedy ja to widzę, to ja mam naprawdę ochotę od razu to zrobić i zjeść. Wyglądają bardzo ładnie i tak jak mówię, bardzo smacznie. I jeżeli on twierdzi, że możemy to zrobić w pół godziny i jeżeli będzie to tak samo smacznie wyglądało jak na tych zdjęciach, to jestem gotowa w to uwierzyć i naprawdę chętnie wypróbuję te przepisy. Bardzo fajne. To nie jest też taka typowa kuchnia, mam wrażenie, polska. Tutaj są właśnie takie różne przepisy Z różnych kuchni, także bardzo chętnie je wypróbuję. No i tak jak mówię, bardzo ładne zdjęcia, bardzo mi się podoba i ja mam ochotę po prostu od razu wszystko zjeść, także tutaj są też takie przepisy i na obiad jakby i od razu z podwieczorkiem, z tego co widziałam na przykład, także z jakimś deserem. Rewelacja. Dla mnie super. I tak jak mówię, no mam nadzieję, że nawet ja je <laughs> będę potrafiła odtworzyć i nie zajmie mi to jakoś ani dużo czasu i będą tak samo dobre. No zobaczcie, no świetnie to wygląda. Także bardzo mi się podoba książka, zobaczymy, jak się będzie w praktyce spisywała. I ostatni prezent, jaki mam, to będzie prezent od mojego męża. On mi robi najlepsze prezenty tak naprawdę co roku i są to niespodzianki, bo ja większość prezentów, które dostaję, to są takie prezenty, które sobie raczej wybrałam sama, ale od mojego męża zawsze dostaję niespodzianki co roku i jestem zawsze pod wielkim wrażeniem, jak on dobrze wie, co mi kupić i co mi sprawi ogromną radość, i to są zawsze trafione prezenty i ja zawsze najbardziej na nie czekam. Tak samo było w tym roku i nie rozczarowałam się jakby, bo zobaczyłam pudełko z Michaela Korsa i już się ucieszyłam, chociaż nie wiedziałam, czego się spodziewać, bo takie duże pudełko, mówię, co on znowu wymyślił, czy to będą buty, czy portfel, czy co, naprawdę nie wiedziałam. Ale jak otworzyłam, tutaj jeszcze była taka torebka i było pudełko, pudełko, w którym jest zegarek. Zegarek z takiej akcji charytatywnej. To była edycja limitowana. Właśnie akcja charytatywna Watch Hunger Stop i jeden zegarek to jest 100 posiłków dla dzieci potrzebujących, z tego co pamiętam. I ja ten zegarek w ogóle już zobaczyłam pół roku temu, nawet więcej chyba, i strasznie mi się spodobał. Ale ja wiedziałam, że ja tego zegarka nigdy nie dostanę, dlatego że myślałam, że w ogóle go u nas nie ma i no i wiedziałam, że gdzieś tam jest, ale jakoś tak no zapomniałam o nim, dlatego że no i nie sądziłam po prostu, że będę go miała. <laughs> Jestem pod wielkim wrażeniem, dlatego że zegarek jest piękny, jest taki złoty, z taką niebiesko-turkusową, morską tarczą. Tutaj jest w ogóle jeszcze wydrożona mapa świata na tarczy, także pięknie wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba. I tak naprawdę jak coś mi się bardzo podoba, to ja nie bardzo wiem, co o tym powiedzieć, dlatego że myślę, że ten zegarek mówi sam za siebie i moje słowa tego nie oddadzą, także nie wiem, no strasznie mi się podoba, jestem strasznie zadowolona i bardzo się cieszę, że go dostałam. Tutaj jest w ogóle jeszcze z tyłu autograf Michaela Korsa, no strasznie fajny zegarek, taki oprócz tego, że to zegarek, to jeszcze coś więcej, także bardzo mi się podoba pomysł i w ogóle no, cały zegarek, no rewelacja, także już nie będę się powtarzać, bo sami widzicie, co się dzieje, ja nie potrafię, jak się cieszę bardzo, to nie potrafię wyrazić słowami tego, jak bardzo się cieszę, jak bardzo coś mi się podoba, także może ja już lepiej skończę. Dajcie znać, czy takie filmy Wam się podobają, czy tak niespecjalnie. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!